Razem z żoną jesteśmy prowadzącymi rodzinny dom dziecka w Dębogórzu koło Gdyni. Wychowujemy dzieci z pieczy zastępczej, jesteśmy rodziną zastępczą dla nich i swoje biologiczne dzieci także. W Jeziorsku zacząłem swój czwarty charytatywny zimowy spływ zimowy. Już wcześniej takie trzy spływy zimowe zorganizowałem. To były spływy głównie na Wiśle, na rzece Wiśle. Tym razem zdecydowałem się na Wartę ze względu na mojego chrzestnego też między innymi Marka Chlebickiego, który tutaj w Koninie mieszka. I no, chciałem go odwiedzić i chciałem spłynąć rzekę, którą mi kiedyś pokazał jako 7- czy 8-latkowi. Zabrał mnie na taki spływ kajakowy, a robię to po to, żeby nagłośnić zbiórkę pieniędzy, które zbieramy na sportowo-rekreacyjny plac zabaw dla dzieci z naszego domu dziecka. Mamy bardzo duży, niezagospodarowany plac koło domu i chcemy wybudować im miejsce, w którym będą mogli aktywnie spędzać czas na świeżym powietrzu, budować pewność siebie i generalnie bawić się tak, jak dzieci powinny teraz się bawić, czyli na świeżym powietrzu, a nie w telefonach, prawda? Łatwo nie jest, jest ciężko. Powiem szczerze, że to jest najcięższy mój zimowy spływ, głównie przez zachodnie wiatry, a Warta płynie na zachód. Więc cały czas te zachodnie wiatry wieją mi w twarz. Jest to naprawdę bardzo ciężki spływ. Powiedziałbym, że Warta daje mi dużo bardziej popalić niż Wisła, ale z drugiej strony też jest bardzo piękną rzeką i na pewno tutaj wrócę latem. Jak wieje wiatr, to płynę około 4 km na godzinę. Tak jak tutaj do Was płynąłem około 2 godziny, nie? Miałem do pokonania 8 km, więc jak wieje wiatr, to 4 km na godzinę i to muszę naprawdę się mocno sprężać. A jeżeli wiatru nie ma, to wtedy rozwijam prędkości nawet do 8 km na godzinę, nie? Sama Warta płynie około 2 km, 3 km na godzinę i te 2 km ona mnie niesie, więc przez 10 godzin mógłbym zrobić te 20 km bez wiatru, nie wiosłując, aczkolwiek no, rzędy kilometrów muszę pokonać dziennie około 50, 60, czasami nawet 70, nie? Następnym planem jest dzisiaj osiągnąć Ląd, miejscowość za Koninem. I na następne dni Poznań. Jeszcze nie wiem, czy w Poznaniu będę we wtorek, czy w środę. Troszkę moje plany się pokrzyżowały głównie przez ten wiatr, ale jutro wszystko ma się zmienić. Ma co prawda być większy mróz, bo do minus 11 stopni, aczkolwiek jeżeli nie będzie wiatru, to myślę, że płynąć będzie się zdecydowanie lepiej. Tutaj jak dopłynąłem do Konina, to mam około 80 km, może 90 za sobą. Tak, jak przygotowuję się do tych spływów, To na pewno przede wszystkim od ponad miesiąca kompleksowy system witamin przyjmuję, bo to jest bardzo ważne. Mam taki specjalny, nie będę tutaj reklamował producenta, ale mam taką specjalną mieszankę witamin 91 i codziennie takie duże dawki witaminy C, witaminy D przyjmuję, więc na pewno to wspiera bardzo moją odporność i na takie zimowe wyprawy trzeba zadbać przede wszystkim o witaminy. Jeżeli chodzi o sprzęt, no to w zasadzie ciepłe ubrania, nie? To jest coś ciepłe i suche muszą być cały czas. Ja mam na sobie teraz 3 pary spodni, 3 koszulki i jedną bluzę, poza tą kurtką jeszcze dodatkowo. W kajaku jest mi nawet ciepło, w sensie ciepło, jeżeli nie wieje i ten zimny, marznący wiatr. Najgorzej jest w ręce, w rękawiczki, nie? Bo rękawiczki, kiedy są mokre, one bardzo mocno zbierają ten chłód, szybko zamarzają i wtedy te palce, tych palcy prawie już wieczorem nie czuję, nie? Aczkolwiek mam też pełne rękawiczki gumowe, ciocia jeszcze poratowała mnie takimi kuchennymi, wypełnianymi bawełną, więc mam nadzieję, że one też pomogą. Mam nadzieję na pewno dopłynąć w ciągu tych 3 najbliższych dni do Poznania i później mam Gorzów Wielkopolski po drodze, no i sam na samym końcu Kostrzyn nad Odrą, nie? Około 390 km jeszcze. Dlaczego nie latem? Dlatego, że latem rzeki pływa bardzo dużo osób. I generalnie rzecz biorąc ta nasza zrzutka, zrzutka.pl /dom pełen barw bez polskich znaków, można sobie wpisać, tam są wszelkie aktualności dotyczące tej zrzutki. Żeby ją nagłośnić, tych zrzutek, zbiórek jest sporo, nie? Żeby nagłośnić, trzeba zrobić coś bardzo, powiedziałbym, szalonego, coś takiego, czego ludzie nie robią zazwyczaj, więc są to ekstremalne, muszą być jakieś ekstremalne aktywności. No uważam, że spływanie rzek zimą na pewno jest ekstremalnym sportem i nie dla każdego, nie? No nie spotyka się żadnych innych kajakarzy na Warcie. I takie place zabaw są bardzo drogie. Najtańszy plac zabaw, który producent zdecydował się, pan Gliński z Białegostoku, zdecydował się nam wykonać, to jest 46 tysięcy złotych i tam jest bardzo dużo tych urządzeń, więc to jest bardzo atrakcyjna cena. Mamy uzbierane już na zrzutce około 6,5 tysiąca złotych, może 6600. Mój szef z firmy, w której pracuję, Roxtec, powiedział, że dorzuci się 5 tysięcy złotych, jak dopłynę do końca, więc to też jest dodatkowa motywacja. No 46 tysięcy to jest taka kwota w zasięgu. Stosunkowo niedawno zostaliśmy rodzinnym domem dziecka, bo w sierpniu tego roku i w zeszłego roku, przepraszam, już, bo jest styczeń. Teraz na tę chwilę mamy trójkę naszych biologicznych dzieci, czwórkę dzieci z pieczy zastępczej. To są dzieci od 2 do 9 lat. To są fantastyczne dzieciaki i bardzo kochane. Zgodziliśmy się do 8, ale myślimy teraz po tym, jak Jakie mamy doświadczenia już z tym, że na razie zatrzymamy się chyba przy 6, bo liczy się to, żeby zapewnić jakościowo jak najlepsze życie dla tych dzieci. Tak, dzwonią, żona bardzo się martwi, mówi, żebym przerwał, jeżeli tylko będę miał jakieś, załatwia mi w kole, wydzwoniła do jakichś pokoi, które były pokoje u Irenki w kole i tam się zatrzymałem na noc, bo było naprawdę, byłem cały przemoczony. To była ciężka noc, bo padał śnieg z deszczem i miałem naprawdę duży problem. Wszyscy się martwią, dzwonią do mnie na kamerze i córki, i dzieci z pieczy pytają, jak tam wujek płynie, nie? No o tyle jest dobrze, że mam już doświadczenie, więc tutaj troszeczkę mniej się martwią o to, czy mi się coś stanie, czy nie. No i mam już taki, może bym powiedział, zachowawczy jestem bardziej i nie robię jakichś ekstremalnych rzeczy, tak jakbym robił jeszcze z 20 lat temu, nie? To jest bardzo, bardzo ciężkie, jeżeli chodzi o psychikę. Psychika bardzo siada i ma ochotę człowiek skończyć w pierwszym możliwym miejscu, z którego odjeżdża pociąg do domu. No ale jest ten cel, nie? I jakby nie było, to widzę po wpłatach, że im więcej dzieje się na rzece i im ciężej mi jest, im więcej tego udostępniam. Zapraszam w ogóle na mój profil, nazywam się Szymon Machnowski, ja powtórzę raz jeszcze, albo zrzutka.pl/dom pełen barw bez polskich znaków. Bardzo serdecznie wszystkich zapraszam, tam w aktualnościach można znaleźć. Zapraszam na naszego Instagrama dom pełen barw i tam relacjonuję całą swoją podróż, więc kiedy jest ciężko, to jest taka dodatkowa motywacja, że ludzie jednak, no może to trochę strasznie zabrzmi, ale ludziom, jak kiedyś ktoś powiedział, chleba i igrzysk, jak coś się dzieje, to te wpłaty idą lepiej, nie? Więc na pewno był to dobry pomysł i dobra ścieżka do tego, żeby zebrać pieniądze. To wujek Marek mnie zaraził tym całym kajakarstwem, nie?
To no jest tak całkiem, bo razem z tatą myśmy tutaj, ile miał Szymon? 12 lat chyba gdzieś w tych granicach.
Ja myślę, że byłem troszkę młodszy, około 8-9, tak tak?
No, koło 10 pewnie. Płynęliśmy właśnie z chatki ornitologa do Poznania Wartą we trójkę, kajakami naszymi klubowymi, turystycznymi. No, była to taka czterodniowa wyprawa, ale w lecie z dużą przyjemnością, także i dużą radością. Myślę, że trochę wtedy chwycił tego bakcyla.
Chwyciłem na pewno.
No, inicjatywa bardzo trudna, no to jest duży trud, no tym bardziej, że w tym roku zima dopisuje, czyli jest naprawdę zimno, a jeszcze zachodni wiatr Wartą to jest naprawdę duży trud. No i to trzeba w jakiś sposób podziwiać, no bo nie każdego byłoby chyba z nas stać na to, żeby się czegoś takiego podjąć.
Zachęcam bardzo do pływania kajakiem po rzece Warcie, zachęcam po rzece Wiśle, w ogóle po rzekach. Aktywność fizyczna jest wskazana, może nie zimą, ale już niedługo wiosna, więc mam nadzieję, że tutaj te spływy kajakowe, na przykład pomiędzy Kołem a Koninem też jest taka miejscowość Ochle, mają tam stanicę kajakarską, udostępnili mi ją na noc, tylko nie dopłynąłem do niej. Ale też kajaki Ochle mieszczą się tam tutaj w połowie trasy, więc tutaj jest bardzo dużo fajnych miejsc, w których te kajaki można wypożyczyć i sobie popływać. Zachęcam do tego gorąco, do wszelkiej aktywności fizycznej.